O, co to, myszkę złapałeś? Dobra. Chodźcie. Witam na kanale stałych widzów. Dziś pokażę Wam, jak umieścić klimatyzator, jednostkę zewnętrzną, czy na ziemi, na gruncie, czy na konsoli, na ścianie. Chodźcie, zapraszam na film. No dobra, zrobię, wyłączę to brzęczadło, bo będzie mnie lepiej słychać. Wiecie, z tym mikrofonem to jest ciężko. Słuchajcie, pytanie może nie tak, jak umieścić, tylko kiedy umieścić. Sprawa jest taka, jeżeli macie jakiś dom, wasz dom, który chcecie wieszać klimatyzację, jest drewniany lub kanadyjski, taki konstrukcja, czyli też jakby drewniany, więcej wełny w nim wtedy jest, czy kontener, to zaleca się montowanie klimatyzatora na gruncie, ponieważ klimatyzator, który wisi na takich konstrukcjach drewnianych, które mogą przenosić drgania, sami odpowiedziałem na to pytanie, będzie słychać w środku takie buczenie, delikatne buczenie. Kiedy wieszamy na ścianie? Wieszamy zawsze wtedy, kiedy jest normalna ściana. Minusem tego stawiania na ziemi jest to, że klimatyzator będzie nam tu zamiatał wszystkie śmieci, będzie wciągał, czyli trzeba będzie go częściej do niego doglądać. Taki serwis co półroczny może być za mało, bo jeżeli jakieś tam jeszcze topole się pojawią, czy jakiś taki teren wiejski tutaj na przykład, nie? To wiadomo, jakieś liście trzeba tam doglądać, ale też sobie taki serwis może ktoś sam sobie od czasu do czasu zaglądnąć i odkurzaczem czy mietełką omieść.
Od tego momentu pewną część materiału wcięło mi, ale pyszczek kotka mówi wszystko za siebie. Klimatyzacja działa znakomicie, a ja dziękuję Wam za oglądanie i pamiętajcie, zostawcie coś dla zasięgów, komentarz, łapkę w górę lub w dół. Dziękuję i jest już nas 3,5 tysiąca subskrybentów. Trzymajcie się i dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do dobrego nastroju na naszym kanale. Cześć.